Bywały kobiety, czy pełniły, czy pełniły rolę żołnierzy, czy jakąś inną, to mamy tutaj właśnie do obejrzenia film przygotowany przez Muzeum Powstań w Świętochłowicach, a po, po filmie podyskutujemy na ten temat.
Była szykanowana przez władze pruskie, które nazywały ją bezczelną i zręczną. Za tą działalność została skazana na karę grzywny bądź aresztu i ponieważ grzywny zdecydowała się nie płacić, musiała odsiedzieć swoje w areszcie. W momencie, kiedy wychodziła z aresztu, została powitana przez manifestację Polaków pragnących uczcić jej poświęcenie i dokonania.
W tysiąc dziewięćset drugim roku przyjechałam na Śląsk. Zamieszkałam w Bytomiu w kamienicy przy ulicy Piekarskiej i szybko rzuciłam się w wir pracy społecznej. Weszłam w skład Związku Towarzystw Polek. Zakładałam nowe koła, uczestniczyłam w wiecach, wygłaszałam setki przemówień. Pisałam artykuły dla Głosu Śląskiego, Głosu Polek, a od tysiąc dziewięćset piątego roku także dla redakcji Katolika. W zasadzie od podstaw tworzyłam ruch kobiecy na Górnym Śląsku.
Po przybyciu na Śląsk do Bytomia Janina Omańkowska włączyła się w, bardzo aktywnie włączyła się w działalność towarzystw kobiecych organizowanych przez Polki na tym terenie. Celem organizacji było aktywizowanie kobiet, nawet tych wywodzących się z ludu, żon górników, hutników, robotników, nawet bezrobotnych, do działalności społecznej, ale także politycznej. Niezwykłą aktywnością te kobiety wykazały się podczas przygotowań do plebiscytu. Po pierwszej wojnie światowej towarzystwa kobiece połączyły się w Związek Towarzystw Polek i Omańkowska została jego przewodniczącą.
Nadszedł trudny czas plebiscytu i powstań śląskich. Miałam już sześćdziesiąt lat. Ale nie mogłam zwolnić tempa. Robiłam to, co potrafiłam najlepiej. Organizowałam, pisałam i przemawiałam. Szczególnie walczyłam o dzieci i wdowy po poległych powstańcach. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku wraz z sekcją Towarzystw Kobiecych przy Polskim Komisariacie Plebiscytowym zorganizowałam zjazd zarządów Związku Towarzystw Polek. Do Gliwic przyjechało ponad dwa tysiące kobiet, w tym delegacje z Warszawy, Lwowa, Krakowa, Wilna i Poznania.
Ale był też bardzo smutny moment w tej historii. W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, bezpośrednio po podziale Górnego Śląska, do mojego mieszkania wkroczyły niemieckie bojówki. Wraz z moją przyjaciółką, Bronisławą Walczakówną, zostałyśmy zmuszone do opuszczenia Bytomia. Przeniosłam się do Królewskiej Huty, która znalazła się w granicach Polski. We wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku zostałam jedną z dwóch posłanek wybranych do Sejmu Śląskiego pierwszej kadencji.
Jednym z zadań, które Omańkowska realizowała, było wprowadzenie tak zwanej ustawy celibatowej, która miała zakazywać pracy w szkole dla zamężnych. Z jednej strony realizowała zadania stawiane przez chadecję w myśl nauki społecznej Kościoła tamtego czasu, a z drugiej strony sądzę, że kierowała się także swoim własnym przykładem. Ona całe życie pozostawała niezamężna i jej działalność społeczna, bardzo szeroka działalność społeczna i patriotyczna była możliwa jej zdaniem zapewne właśnie dlatego, że pozostawała samotna.
Praca dla Polski była celem mojego życia. Do Sejmu Śląskiego dostałam się w młodym wieku. Miałam dwadzieścia sześć lat. Za mną było już jednak ponad dziesięć lat aktywności społecznej w ciężkich czasach pierwszej wojny światowej i powstań śląskich.
Bronisława Szymkowiakówna dorastała w domu przepełnionym polskością. Jej rodzice, zarówno ojciec, jak i matka, żywo angażowali się w polski ruch narodowy na Górnym Śląsku. Działali w ramach Towarzystwa Czytelni Ludowych, Związków Śpiewaczych. Antoniego widzimy ponadto w Towarzystwie Gimnastycznym Sokół. W ich mieszkaniu odbywały się nielegalne wówczas spotkania polskich działaczy. Bardzo duży wpływ na wychowanie Bronisławy Szymkowiakówny miał ojciec, najpóźniejsze postawy, najpóźniejsze decyzje. Po wczesnej śmierci żony to właśnie on samotnie wychowywał córkę i niewątpliwie był osobą jej najbliższą, szczególnie że Bronisława Szymkowiakówna nie założyła własnej rodziny, nie wyszła za mąż, nie miała dzieci.
Moim pierwszym autorytetem był mój ojciec Antoni. W czasie pierwszej wojny światowej w naszym mieszkaniu przy ulicy Andrzeja przechowywaliśmy księgozbiór Katowickiego Towarzystwa Czytelni Ludowych. Udostępniając go robotnikom przybyłym do pracy w przemyśle. Wbrew zakazom władz uczyłam wtedy także dzieci górników pisania i czytania w języku polskim. Moją działalność szybko dostrzeżono. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zostałam delegatką Organizacji Oświatowych Powiatu Katowickiego w czasie obrad Sejmu Dzielnicowego w Poznaniu.
W tym czasie poznałam też drugą osobę, która mocno wpłynęła na moje dalsze życie. Janinę Omańkowską.
Po raz pierwszy kobiety spotkały się najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset czternastym roku i pomimo, że dzieliła je olbrzymia różnica wieku, Omańkowska miała wówczas pięćdziesiąt pięć, a Szymkowiakówna osiemnaście lat, to zaprzyjaźniły się i współpracowały ze sobą w zasadzie do końca życia Janiny Omańkowskiej, czyli do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Ważnym elementem działalności Bronisławy Szymkowiakówny był ruch kobiecy, czyli Związek Towarzystw Kobiet. Po przemianowaniu organizacji na Związek Towarzystw Polek powierzono jej funkcję sekretarki Wydziału Powiatowego w Katowicach. Szymkowiakówna swoją charyzmą, a także umiejętnością nawiązywania kontaktów z kobietami doprowadziła do szybkiego rozrostu organizacji. Swoim starszym, bardziej doświadczonym koleżankom szybko dała się poznać jako osoba niezwykle energiczna, pełna zapału do pracy.
Zbliżał się czas powstań śląskich. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wstąpiłam do Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska. W pierwszym powstaniu opiekowałam się rannymi, przenosiłam broń i amunicję. Razem z ojcem przechowywaliśmy w naszym mieszkaniu broń i sztandary. Wygłaszałam odczyty na nielegalnych wiecach. Namawiałam kobiety, które po raz pierwszy mogły wreszcie wziąć udział w wyborach, do głosowania na polską listę w wyborach komunalnych. Przed drugim powstaniem szkoliłam sanitariuszki i kurierki, które miały uczestniczyć w walkach z Niemcami. Redagowałam też Głos Polek i Głos Młodych Polek, gdzie nakłaniałyśmy kobiety do poparcia Polski w zbliżającym się plebiscycie. W trzecim powstaniu zorganizowałam stację sanitarną w Ligocie oraz schronisko dla rannych powstańców. Opiekowałam się także rodzinami poległych w walkach. Po przyłączeniu części Górnego Śląska do Polski zostałam jedną z dwóch posłanek do Sejmu Śląskiego pierwszej kadencji.
W ławie poselskiej zasiadała wspólnie z Janiną Omańkowską, przy czym Omańkowska była najstarsza, a Szymkowiakówna najmłodsza wiekiem. Nie oznacza to jednak, że bała się głośno wypowiadać swoje zdanie, wręcz przeciwnie. Upominała się o budowę nowych szkół, odbudowę starych, zrównanie pensji nauczycieli, udzielenie pomocy finansowej uczniom, którzy pochodzili z biedniejszych rodzin. Bardzo zależało jej na tym, aby w województwie śląskim wprowadzić ustawę z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, która właśnie regulowała pracę małoletnich i kobiet. Zdawała sobie bowiem sprawę z tego, w jak trudnych warunkach muszą oni pracować w zakładach przemysłowych.
Bardzo bolesnym czasem mojego życia była druga wojna światowa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku musiałam opuścić Śląsk. Przeniosłam się do Krakowa, gdzie w konspiracji kontynuowałam działalność społeczną. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku do mojego mieszkania wtargnęło gestapo. Zostałam aresztowana i osadzona w więzieniu przy Montelupich. Spędziłam tam kilka miesięcy. Udało mi się przetrwać wojnę. Po niej wróciłam do Katowic, gdzie do końca życia nadal pracowałam społecznie.
Jestem najbardziej tajemniczą posłanką na Sejm Śląski. Całe swoje życie związałam z Ligotą, dzisiaj dzielnicą Katowic. To tutaj rozpoczęła się moja działalność na rzecz kobiet. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, zafascynowana działalnością Janiny Omańkowskiej, założyłam koło Związku Towarzystw Polek w Ligocie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku kandydowałam do Rady Miasta Katowice. Nie udało się. Rok później udało mi się jednak dostać do Sejmu Śląskiego drugiej kadencji.
Nie zachowało się dużo informacji o Marii Gruchlikowej. To, co mnie najbardziej uderzyło, to fakt, że w kwestionariuszu osobowym, który wypełniała, kiedy została posłanką Sejmu Śląskiego, w rubryce zawód wpisała zamężna. Faktycznie była żoną policjanta, ale jednocześnie bardzo aktywnie działała, więc zadałam sobie pytanie, co było priorytetem. Wpisując zamężna, chyba udzieliła nam tej odpowiedzi. Najpierw była rodzina, a potem była działalność społeczna i polityczna.
Posłanką byłam tylko pięć miesięcy. Prezydent Mościcki rozwiązał Sejm Śląski, licząc, że kolejne wybory wygra już sanacja. Pozostałam wierna chadecji. Do wybuchu drugiej wojny światowej pracowałam w Chadeckim Związku Katolickich Towarzystw Polek. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku zasiadałam też w Radzie Miasta Katowice jako jedna z czterech radnych kobiet.
Urodziłam się w Raciborzu w rodzinie niemieckiej. Początkowo, tak jak wszyscy moi najbliżsi, nie znałam polskiego. Wszystko zmieniło się na studiach we Wrocławiu. To tam przekonałam się, że jestem Polką.
Ojcu Marii Wilhelmowi bardzo zależało na tym, żeby córka w przyszłości miała konkretny zawód. Stąd też po ukończeniu Wyższej Szkoły Żeńskiej Maria kontynuowała naukę w seminarium nauczycielskim, żeby w przyszłości zostać nauczycielką. Jednak tak naprawdę miała zupełnie inne marzenie, chciała studiować medycynę i zostać lekarzem, pomagać ludziom. I ten altruizm był bardzo widoczny w całej jej biografii.
Wyjechałam na studia medyczne. Tam za sprawą studentów z Wielkopolski zaczęłam uczyć się języka polskiego. Mocno zaangażowałam się w pracę Związku Młodzieży Polskiej Z. Poznałam Kazimierza Kujawskiego, który wkrótce miał zostać moim mężem. Z powodu aktywności w ruchu polskim nie mogłam skończyć studiów we Wrocławiu. Na szczęście Polska odzyskała niepodległość. Najpierw przeniosłam się do Krakowa, a potem do Warszawy. Tam uzyskałam dyplom lekarza medycyny.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku po ukończeniu studiów medycznych Maria Rajda wróciła do rodzinnego Raciborza, gdzie włączyła się w akcję przedplebiscytową i prowadziła pogadanki w Domu Polskim Strzecha. W tym samym czasie włączyła się również w pracę sanitariatu w Polskim Komisariacie Plebiscytowym w Bytomiu. Brała aktywny udział w trzecim Powstaniu Śląskim, prowadząc pociągi sanitarne, które przewoziły rannych i chorych. Pracowała również w Szpitalu Polowym w Toszku oraz w Szpitalu Powstańczym w Mysłowicach. Tam też prowadziła kursy języka polskiego, mówiła o polskiej historii, ale przede wszystkim prowadziła kursy sanitarne. W czasie plebiscytu pełniła funkcję lekarza pogotowia w hotelu Lomnitz, w którym mieścił się Polski Komisariat Plebiscytowy w Bytomiu.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku wzięłam ślub z Kazimierzem Kujawskim. Urodziłam cztery córki, ale to nie powstrzymało mojej aktywności społecznej. Tworzyłam struktury Sanacyjnego Towarzystwa Polek i ośrodków Polskiego Czerwonego Krzyża, Towarzystwa Lekarzy Polaków na Śląsku i Śląskiej Izby Lekarskiej. Stale prowadziłam też praktykę lekarską.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Maria została posłanką na Sejm Śląski i w Sejmie Śląskim pozostała jako posłanka drugiej i trzeciej kadencji. Była zwolenniczką prowadzenia polityki silnej ręki, stąd też popierała politykę ówczesnego wojewody Michała Grażyńskiego. To doprowadziło do szeregu utarczek między posłanką kujawską a Korfantym. Jedna z nich zakończyła się incydentem w hotelu Savoy. W obronie żony stanął wówczas Kazimierz Kujawski i utarczka między obydwoma zakończyła się spoliczkowaniem Korfantego.
Wybuchła wojna. Jako znana działaczka Śląska musiałam uciekać. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przedostałam się do Rumunii, a następnie Jugosławii. W końcu dzięki zabiegom dyplomatycznym udało mi się ściągnąć do siebie córki. Pomogłam też w ewakuacji innych polskich działaczek narodowych. Znalazły schronienie w Skrwenicy, gdzie prowadziłam szwajcarski dom dla polskich dzieci. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy aresztowali całą polską kolonię. Wraz z dwiema córkami trafiłam do obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. Pod koniec wojny Niemcy szykowali się do likwidacji obozu. Po barakach krążyła śmiercionośna komisja, która wysyłała ciężko chore więźniarki do komory gazowej. Musiałam działać. Kazałam wszystkim z mojego bloku ubrać się jak najstaranniej, uczesać i przybrać pogodny wyraz twarzy. Żadna nie mogła wyglądać na chorą. Gdy komisja zbliżała się do nas, jako lekarka ruszyłam naprzeciw niemieckich lekarzy i mocnym, spokojnym głosem oświadczyłam najlepszą niemczyzną, że w tym bloku poważnie chorych nie ma. Ryzykowałam życie. Komisja zastała w otwartych oknach kobiety o dobrym wyglądzie. Uwierzyli. Uchroniłam w ten sposób od śmierci setkę kobiet.
Moje życie zmieniło się wiosną tysiąc dziewięćset trzeciego roku. W sklepie, w którym pracowałam, poznałam wtedy Wojciecha Korfantego. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Polityka jednak mocno skomplikowała nam życie. Problemy zaczęły się już w trakcie przygotowań do ślubu. Niemieccy biskupi doskonale pamiętali, jak Wojciech krytykował Kościół za to, że nie pozwalał Ślązakom modlić się po polsku. Sprawa trafiła nawet do papieża, a ten jasno stwierdził: ślubu Korfantemu nie dawać. Nie poddaliśmy się. Przenieśliśmy się do Krakowa. Tam w końcu po kilku miesiącach znalazł się ksiądz, który nie zważając na konsekwencje udzielił nam ślubu. Wróciliśmy do Katowic. Urodziłam tam troje dzieci: Halszkę, Zbigniewa i Marię. Ostatniego Witolda urodziłam już w Bytomiu. Potem był Berlin, Poznań i znowu nasze Katowice, gdzie ostatecznie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku kupiliśmy willę przy ulicy Powstańców czterdzieści jeden.
Po ślubie z Wojciechem Korfantym Elżbieta, podobnie jak inne kobiety, zaangażowała się bardzo w działalność propolską. Była również zaangażowana w działalność Polskiego Komisariatu Plebiscytowego, między innymi współpracując z innymi słynnymi kobietami, jak Haliną Stęślicką, szykując na przykład kursy dla kobiet, które miały być przygotowane do dalszej pracy oraz również działalności proplebiscytowej.
Po przyłączeniu części Górnego Śląska do Polski wreszcie mogliśmy trochę odetchnąć. Skończyły się szykany, rewizje, no i ciągła tułaczka między Berlinem, Poznaniem i Katowicami. Wojtek oczywiście nie skończył z polityką, po prostu nie pozwalała mu na to ambicja. Ja nadal mocno angażowałam się w działalność Związku Towarzystw Polek.
Sytuacja polityczna w kraju ma również swoje odbicie w działalności kobiet. Dochodzi do rozłamu Towarzystwa Polek i Elżbieta Korfantowa po śmierci Janiny Omańkowskiej stoi na czele Związku Katolickich Towarzystw Polek, no w pełni poświęcając się tej działalności. Niektórzy oczywiście zadają sobie pytanie, czy to jest tylko kwestia tego, że jest żoną Korfantego, czy rzeczywiście chciała jakby pełnić tak bardzo, bardzo ważną dla siebie funkcję. Myślę, że w takim wypadku Elżbieta Korfantowa działała nie tylko na nazwisko męża, ale również pracowała bardzo mocno na swoje imię.
Walczymy o istnienie i przyszłość Polski. Za każdy krok zrobiony w Polsce musi wróg drogo zapłacić swą krwią.
Dojście do władzy sanacji zburzyło nasz spokój. Rozpoczął się czas procesów, ataków partyjnych, bojówek, aż w końcu Wojtka aresztowano.
Każdy z was umysł, słuszność naszej sprawy i sprawiedliwość Bożą musi zdobyć się na najwyższy wysiłek, by jak najtwardziej wypełnić nakaz obowiązku i honoru.
Zostałam z czwórką dzieci. Na szczęście Wojciech przetrwał pobyt w twierdzy brzeskiej. Wróciliśmy do polityki jako posłowie trzeciej kadencji Sejmu Śląskiego.
Ostateczne zwycięstwo będzie należało do nas i do naszych sprzymierzeńców.
Pętla się jednak zacisnęła. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku do naszego domu wtargnęła policja z nakazem aresztowania. Wojtek musiał uciekać do Czechosłowacji. Byłam przyzwyczajona do samodzielnego radzenia sobie, ale nadchodziły wyjątkowo trudne chwile. Zmarł nasz syn, Witold. Mąż wrócił tuż przed agresją Niemiec na Polskę. Natychmiast go aresztowano i osadzono na Pawiaku. Zmarł w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a ja przeżyłam wojnę pod obcym nazwiskiem, tułając się po Francji i Wielkiej Brytanii. Po wojnie wróciłam do Katowic. Niemal cały mój majątek zabrały władze P R L. Zmarłam w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, w biedzie i zapomnieniu.